Pilna informacja do osób, które poszukują pracy na Islandii, myślą o tym, żeby przenieść się tutaj na wyspę. I za chwilę powiem, w jakich zawodach mniej więcej, jakie mogą być płace, na jakie pieniążki można liczyć, więc zapraszam do oglądania. Witajcie moi drodzy. Tak jak na wstępie powiedziałem, dzisiaj troszkę nietypowy filmik. Kilka filmów wcześniejszych nagrałem, ale no poszły w odstawkę, więc nie zdziwcie się, jak kolejne e, filmy będę zaczynał od tego, że jeszcze leży śnieg i, i zima do nas dotarła. Ta zima oczywiście jeszcze jest, jakieś tam momentami, e, jak widzicie, są tereny ośnieżone, ale to już jest, że, że tak powiem, ostatek. Temperatura jest na plusie, więc zima na razie nas opuściła. Fajne, słoneczne dni. Dzisiaj słoneczko cały dzień. Już teraz jest o godzina szesnasta, więc coraz mniej tego słońca, ale cały dzień świeciło. Byłem na spacerku wczoraj również. Więc moi kochani, przechodzimy do tematu, bo piszecie do mnie często w komentarzach i też na mailach i, w, i na TikToku, gdzieś na prywatnym Facebooku zapytania, coraz więcej osób gdzieś mnie tam zaczepia i pytacie o pracę, o to, czy ja nie słyszałem o, od kogoś, czy poszukują pracy, przepraszam, czy poszukują pracowników, więc jakieś informacje mam. W kwestii fryzjerów, moi drodzy, myślę, że tutaj nie będzie problemów na samym początku, żeby się gdzieś zaczepić. No ale trzeba znać angielski, dlatego że Islandczycy mówią po angielsku i w sytuacji, kiedy ktoś was będzie chciał zatrudnić, no trzeba przynajmniej w tym, tym języku angielskim się porozumiewać. I jeśli będzie ktoś zainteresowany, to napiszcie do mnie, porozmawiamy, ja wam wytłumaczę, na czym to wszystko polega, bo jest kilka miejsc, gdzie można byłoby się zatrudnić, myślę, bez problemu. Jakie kwoty, jakie zarobki, to też kwestia, jakie umiejętności macie do tego. Jak porozmawiamy o doświadczeniu, jedni wolą e, zajmować się męskimi fryzurami, inni znowu czują się bardziej w kobietach, e, w kobiecych fryzurach i usługi bardziej dla kobiet. Więc to wszystko zależy, wiadomo, od, od tego też, w jaki sposób chcecie pracować, czy na takim etacie, że ktoś wam będzie płacił, a wy pracujecie od do, czy, czy od, yy, od klienta, więc tutaj mówię, yy, proszę pisać na, w komentarzach, ewentualnie do mnie na priv i będziemy rozmawiać. Też osoba jedna Napisała do mnie w kwestii takiej, czy, czy na Islandii poszukiwani są psycholodzy, psychoterapeuci. No, powiem Wam tak, dzisiaj mamy takie czasy, że tych psychologów, psychoterapeutów potrzeba wszędzie i pewnie w Polsce również. Nie wiem, czy w Polsce jest deficyt aktualnie i, i czy faktycznie ludzi, ludzi potrzeba, czy jest nadmiar tych psychologów, bo kiedyś też była taka moda, że albo się szło na marketing, albo na psychologię i być może wiele osób poszukuje pracy w Polsce i nie może znaleźć dobrej pracy, więc popowiem pokrótce, jak wszędzie są problemy z dziećmi. Ludzie ze względu na to, że nie wszyscy się umieją w Islandii odnaleźć, jest to kraj raczej ponury, to, że na moich filmach widzicie dużo słońca i mówię, dzisiaj świeciło słońce, wczoraj słońce, to ten rok faktycznie jest bardzo fajny, ale ludzie tęsknią za rodziną, tęsknią za domem, ogólnie za Polską. Nie każdy umie to znosić tak jak ja. Ja nigdy nie miałem z tym problemu. Nie sprawiało mi kłopotu nigdy to, że nawet byłem przez jakiś czas sam. Umiałem sobie znaleźć yy, jakieś hobby. Znaczy ja hobby zawsze miałem, treningi i więc szukałem siłowni, szedłem, yy, dobry trening, jedzenie i człowiek obejrzał coś w telewizji, spał. Moje życie polegało na liczeniu ewentualnych kalorii, chodzeniu na siłownię, odpoczynku i, i to wszystko, tak? Regeneracja. I, i ja tym żyłem po prostu, to lubiłem, kochałem, znaczy dalej to, to kocham, bo to jest częścią mojego życia, tylko ta choroba mi trochę te plany pokrzyżowała, ale spokojnie, już dzisiaj pełna torba odżywek wjechała. Tutaj też jest znajomy, który trochę mi pomaga, można powiedzieć ala sponsor, więc będziemy się odradzać z popiołów jak Feniks. Dobra, jedziemy dalej, słuchajcie, budowy, bo też wiele osób pisze o budowach. No to na, na budowach to jest taki, ta, taka kwestia, że trzeba po prostu mieć jakieś umiejętności. Są firmy, które e, poszukują ludzi, firmy, które z chęcią zatrudnią dobrych fachowców, budowlańców, którzy, których nie trzeba przyuczać, których nie trzeba pilnować, tylko jakieś, no nie wiem, prace, do których się dogadacie, nie wiem, jakieś robienie dachu, czy tam stawianie jakiejś ścianki i ktoś was zostawi, to myślę, i wy to oczywiście zrobicie bez problemu, to myślę, że nie będzie problemów, żeby taką osobę zatrudnić. Gorzej już z takimi osobami, na przykład jak ja, kiedy mi trzeba wszystko pokazać, ja się muszę douczyć, ktoś musi mnie pilnować, bo ja po prostu <laughs> pracowałem, miałem tutaj epizod, ale to taki dwudniowy na budowie i zrezygnowałem, bo, bo ja po prostu, no, nie wiem, czy mam dwie lewe ręce do tego, ja po prostu nie mam żadnych umiejętności w tym kierunku. Fajnie by było, gdybym kiedyś nabył, bo dobrze umieć coś zrobić samemu, bo można też później u siebie w domu, w mieszkaniu sobie jakiś remont zrobić. Dobra, no i kolejna kwestia, to dosłownie telefon z dzisiaj. Dzwoni do mnie mój podopieczny, mówi: Marcin, potrzeba dwóch, trzech fizjoterapeutów, ale no dosłownie na gwałt. Jest tutaj klinika, ma podpisana, tu, ma podpisany kontrakt z Funduszem Zdrowia, więc dostajecie klientów, będzie ich mnóstwo, dlatego że tutaj jest deficyt fizjoterapeutów i przede wszystkim, kochani, taki fizjoterapeuta no musi mieć jakieś doświadczenie. To nie jest, tutaj nie poszukujemy osoby, która skończyła studia i, i nie pracowała w zawodzie, tylko osoba, która, no nie wiem, trzy, cztery, pięć lat pracowała, widzi się w tym, lubi tą pracę, zna się na robocie, chce się dalej uczyć, rozwijać. Nie wiem, no w Polsce jakie tam zarobki są fizjoterapeutów. Pisałem sobie, bo się tam próbowałem dowiedzieć, ale wiecie jak to z ludźmi. Jedni mi tutaj dają na przykład jakichś e, fizjoterapeutów e, znanych z YouTube'a, którzy <laughs> nie dość, że, że mają po pół miliona subskrypcji, więc żyją też, też z tego, że nagrywają filmiki. Są zapraszani do Polsatu, do T V N-u i nie będą chcieli wyjeżdżać z Polski, bo po co? Mają swoje kliniki, zatrudniają ludzi. Przede wszystkim zarabiają też na szkoleniach. Mówimy tutaj o ludziach, którzy wchodzą w ten biznes i też osobach, które na przykład nie widzą się w Polsce. Znudziło im się swoje, swoje miasto, nie wiem, coś ich denerwuje, nie lubią PiSu, nie lubią P O, nie lubią, nie wiem, jakiejś tam Unii Europejskiej. Tutaj nie ma Unii Europejskiej, są inne zasady, ale chcą też pojechać. Zawsze myśleli o tym, żeby zamieszkać w takim kraju, więc myślę, że takie osoby spokojnie się tutaj odnajdą. I teraz zarobki. Z tego co wiem, to zarobki oscylują około dwóch milionów koron. No i teraz milion koron na dzień dzisiejszy to jest trzydzieści tysięcy złotych. Więc dostajecie, kochani, sześćdziesiąt tysięcy złotych brutto.
Jakieś może dodatki, być może jakieś jeszcze profity, można coś wynegocjować. Więc coś koło tego, koło sześćdziesięciu, może pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Jak mi właśnie czat G P T podpowiedział, zwykły fizjoterapeuta, taki jeszcze bez doświadczenia, który pracuje niezbyt długo, zarabia najniższą krajową do e, powiedzmy pięciu tysięcy brutto, mniej więcej takie stawki, tak mi G-, czat G P T podpowiedział. E, na, e, na, na kontrakcie takim, mówimy tutaj właśnie też pod, pod służbą zdrowia na N F Z, tak, jeżeli pracujecie gdzieś w jakimś szpitalu, to zarobki mniej więcej takie już sześć i pół, siedem tysięcy brutto. Nie wiem, czy to prawda, no tak G-, czat G P T mi podpowiedział. Piszcie, jeżeli jest inaczej, jeżeli jesteście fizjoterapeutami albo macie znajomych. Tylko tutaj, wiecie, nie mówimy o tym, że ktoś sobie gdzieś tam na czarno, e, pieniążki jakieś składa, tylko tu mówimy o tym, ile się za-, <laughs> zarabia na papierze, tak? Bo, bo jest inna kwestia, jeżeli ktoś gotówkę przyjmuje, się nie rozlicza, e, tylko z części pieniędzy to i, i później sobie podlicza te wszystkie przy-, dochody swoje miesięczne. Tylko mówimy o dochodach takich legalnych, dochodach, wszystko na fakturach i tak dalej. Więc, e, to, to na N F Z. Jeżeli ktoś ma prywatną praktykę, bo też jest dużo właśnie takich prywatnych klinik, to czat G P T podpowiada mi, że osiem tysięcy brutto, a tacy bardzo, bardzo dobrzy fizjoterapeuci zarabiają dużo więcej, więc powiedzmy, no, że zarabiają dwadzieścia, może dwadzieścia pięć tysięcy brutto. Podejrzewam, że do takich kwot mogą, mogą zarabiać, a ci najlepsi, tak jak mówiłem z YouTube'a, czyli tutaj już mówimy, to już, to już czerpią zyski i z nagrywania filmów, ale też z jakichś szkoleń, e, z udziału w telewizji, e, piszą artykuły do gazet, no to mogą nawet i sto tysięcy zarabiać, ale to są jednostki, tak? Zawsze w Polsce są, słuchajcie, osoby, które <laughs> nawet nic nie robią albo nie mają żadnych umiejętności, e, tak zwani celebryci z freak fightów, którzy sły-, słyną tylko z obrażania ludzi, e, z brania narkotyków, picia alkoholu, e, i, i wiecie, nagrywania jakichś głupich streamów i, i zarabiają też miesięcznie po sto tysięcy. Więc nie, nie mówię tutaj o celebrytach, osobach bardzo znanych, tylko takich fizjo, no to powiedzmy od, od sześciu, pięciu tysięcy brutto w górę. Tutaj można zarobić sześćdziesiąt brutto, no to powiedzmy, no bo wiecie, to próg, progi też, czym więcej zarabiasz, tym masz wyższy próg podatkowy. To wydaje mi się, że coś trzydzieści jakieś tysięcy, może czterdzieści tysięcy złotych można zarobić do ręki na Islandii. Tak miałem powiedziane tutaj przez tego mojego informatora. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Sami musicie to ocenić. Osoby, które, które się tym zajmują, które, które znają się, wiedzą, ile mogą sobie na przykład w Polsce zarobić. Może w Niemczech są lepsze zarobki, więc też trzeba przekalkulować, czy, yy, czy gdzieś tam bliżej się nie przenieść i nie szukać pracy. No ale trzeba tam znać język niemiecki, a myślę, że angielski. Ktoś, kto studiował, yy, bo jest wymagane oczywiście, żeby ten angielski znać yy, i dogadywać się z ludźmi, no to jest, to jest warunek. No to myślę, że angielski takie dziewięćdziesiąt procent osób, które studiowały, a, a fizjoterapeuci wiadomo, uczą się dość długo. Myślę, że na poziomie nawet takim średnim ten język znają. I teraz przylatujecie, klinika wszystko za was załatwia, czyli wasze doświadczenie, wasze dokumenty, ukończone szkoły, wszystko tym się zajmie właściciel kliniki, zatwierdzi wasze wykształcenie, wykształcenie, żebyście mogli w tym zawodzie podjąć pracę dość szybko, nawet natychmiast, dlatego że na Islandii jest bardzo duży deficyt takich właśnie osób w tym zawodzie i, i ten fizjoterapeuta poszukuje nawet ludzi z Polski, jak widzicie. Więc jeśli ktoś ma ochotę, ktoś chce sprawdzić swoje umiejętności tutaj za granicą, dorobić sobie, zarobić szyb, szyb, szybki zarobek, no wiecie, poza, poza pracą również możecie świadczyć usługi. Możecie je świadczyć hobbystycznie, wiecie o, o co mi chodzi, ale możecie swoją działalność taką dodatkową sobie założyć i przyjmować ludzi, jakiś gabinet sobie wynająć i przyjmować dodatkowo ludzi, na przykład w weekendy czy po godzinach, i można, myślę, zarobić jeszcze więcej pieniędzy. Ktoś, ktoś się zajmuje masażem, inny ma jakieś tam na przykład umiejętności w stawianiu baniek, czyli akupunktura, no różne formy, tak, a może jeszcze jakieś inne nowości, wariacje chcecie wprowadzić. Zatem no jest pole tutaj do popisu. Zarobki wydaje mi się, że dość niezłe, patrząc na to, co tam ten czat G P T nam pokazuje. Nie martwicie się o klientów, nie musicie robić żadnych marketingów. Klinika się tym wszystkim zajmuje. Więc myślę, że to też jest spoko, bo, bo nie mamy na głowie tego, że, że musimy sobie sami to wszystko y, przygotować i, i się właśnie jeszcze zajmować jakimiś social mediami. Choć jeśli macie takie social media już, to też dobrze, bo można sobie tutaj wrzucać, mówię też na, na te wszystkie fora dyskusyjne Polaków i wielu Polaków szuka, mówię, prywatnej pomocy też takiej. Wczoraj nawet było ogłoszenie, poszukuję fizjoterapeuty na już, czy tam na, na gwałt <laughs> ktoś pisał, tak? Więc jak widzicie, no naprawdę jest deficyt. Zapraszamy wszystkich Polaków chętnych do pracy na Islandii. Ktoś mówi, a bo dużo Polaków z Islandii wyjeżdża. No jeszcze raz powiem, wyjeżdżają ludzie, którzy tak jak ja mieszkają tutaj naście lat. Ludzie, którzy po kilku dziesięciu latach, bo ta, takich też mamy, czy nawet, dzie-, nawet ośmiu, dziewięciu latach udało im się zgromadzić dużo oszczędności. I stwierdziły, że na ten czas one chcą zmienić sobie życie, nie wiem, te oszczędności yy, mają ochotę zainwestować w Polsce, może mieli już jakieś pieniądze, które gdzieś tam sobie inwestowali i, i w tym momencie to jest ten czas, kiedy, kiedy chcą ruszyć z tematem w, w Polsce i zacząć, zacząć życie, biznes, swoje życie zawodowe u siebie w kraju. Też co to oznacza? No oznacza to to, że czym więcej Polaków, bo mówię tutaj o Polakach, bo przecież Islandczycy nie wyjeżdżają, rzadko się zdarza, choć nie mówię, że nie. Jak mają dziś rodziny w Danii czy w Norwegii, ktoś im zaoferuje dobrą pracę, też potrafią wyjechać, ale chodzi o to, że jeśli, że jeśli ludzie wyjeżdżają, Polacy, to więcej pracy dla nowo przybyłych będzie, dla rodaków, którzy aktualnie chcą przyjechać, więc to jest tylko plus. Znowu minus troszkę dla Polski, że zjeżdża się teraz dziesiątki tysięcy rodzin, a to z Anglii, a to z Holandii, z Niemiec. Kilka, znaczy jakiś procent z tych, z tych osób na pewno ma w głowie, żeby otworzyć swój biznes, chcą coś tam zapoczątkować, jakieś, jakąś swoją działalność otworzyć i robić coś na własne konto i być może też zatrudnią jakieś osoby, więc będą pracodawcami, ale dużo ludzi z tego, co na przykład rozmawiam z moimi właśnie podopiecznymi, którzy się zdecydowali na powrót, nie mają żadnych planów, po prostu stwierdzili, że wracają, bo już mają dosyć i będą sobie szukać jakiejś pracy, bo słyszeli, że tej pracy w Polsce jest bardzo dużo. Nie wiem, co wy na to, też napiszcie w komentarzach. Jaki jest teraz okres? Czy jest bardzo dobry okres do tego, żeby szukać pracy w Polsce, że tej pracy dobrze płatnej jest, jest tak naprawdę dużo? Nie piszcie tutaj, wiecie, że hydraulik czy jakiś fachowiec budowlanka, czy tylko ogólnie, czy, Czy jakaś, nie wiem, osoba, która, która na przykład zajmuje się tutaj dziećmi, pracuje w przedszkolu, w szkole, ma szansę, żeby w tym przedszkolu, w szkole zarobić dobre pieniądze? Czy jakiś na przykład, nie wiem, fryzjer, który wróci z Islandii do Polski, czy również ma szansę wbić się, że ta, ta konkurencja teraz nie jest zbyt duża, żeby na przykład otwierać w jakimś małym mieście swoją działalność, albo nawet w dużym, gdzie, gdzie tych właśnie barberów jest mnóstwo. Czy otwarcie kolejnej restauracji ma sens, kolejnej pizzerii? Nie wiem, jak sądzicie, piszcie w komentarzach, bo bywa tak, że robi się duży problem, kiedy zjeżdża do Polski nagle, tak jak było to z Ukraińcami, tylko jeszcze był taki okres, że, że tych Polaków w Polsce nie było aż tylu, bo ludzie w, jeszcze w czasie e, wojny i przed wybuchem i w czasie pandemii dużo osób nie decydowało się na powrót do Polski, bo bało się sytuacji po pandemii, że Polska ma długi. Później też były rozterki związane właśnie z wojną, bo pandemia się skończyła, od razu się wojna zaczęła. Ludzie bali się, że, że w Polska będzie w to włączona. Oczywiście dalej jest duże ryzyko i wydaje mi się, że nawet większe niż było aktualnie, bo Ukraina już nie ma ludzi, nie ma broni, nie ma pieniędzy i ktoś im musi, musi pomóc, ale naszych rodaków jakby to nie wiele, wielu, bo nie wszystkich, na przykład ja grubo bym się zastanawiał nad tym, żeby teraz nagle tak wrócić, ale wielu rodaków nie zwraca na to uwagę, uwagi, nie interesują się, śmieją się z tego tematu i postanowili, że opuszczą swoje kraje aktualne, tam gdzie pracują. Dużo osób z U K ucieka ze względu właśnie na, na emigrację, na to, że tam się też przepisy zmieniają dla, dla obcokrajowców i, i z Ameryki dużo osób uciekało swojego czasu, wracało, tak jak, jak mówię, osoby, które tam mieszkają czterdzieści, trzydzieści, dwadzieścia lat i się dorobiły czegoś i te majątki przenoszą do Polski. To pytanie jest, czy to zaszkodzi Polsce, czy pomoże? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? Nie, nikt nie jest pewien, bo nie wiemy, jak, jak gospodarka zareaguje, czy faktycznie te miejsca pracy y, dobrze płatne y, będą wciąż w Polsce y, do, do znalezienia, czy, czy fachowców w Polsce, dobrych fachowców potrzeba, ale też takich pracowników fizycznych, bo przecież większość z tych ludzi, którzy pracowali za granicą, pracowało fizycznie. Oczywiście, tak jak mówię, były też panie, które gdzieś tam w szkołach pracowały.
pilnowały dzieci w przedszkolach. Kobiety, które Polki pracowały w bankach, w jakichś urzędach, pomagały Polakom. No i teraz te osoby wrócą i, i muszą szukać sobie, sobie jakiegoś zajęcia w Polsce. Jeżeli nie na swojej działalności, no to trzeba uderzyć na rynek pracy. Jaki ten rynek teraz jest w Polsce, naprawdę nie wiem. Dzisiaj mówią, że jest bezrobocie. Na drugi dzień ten sam portal pisze, że super sytuacja w Polsce, że pracy jest tyle, że po prostu no każdy, kto przyleci, to pracę z miejsca dostaje za sześć tysięcy brutto i, i bez skinienia głową. Nie musisz mieć doświadczenia, jakichś wielkich umiejętności, obyś miał chęci do pracy. Też te osoby właśnie, które się zdecydowały na powrót, tak jak rozmawiam z nimi, to one bardzo optymistycznie patrzą, mówią, kolega mi mówił, że w Polsce jest tyle pracy, że tylko ten, kto nie chce pracować, to nie pracuje, a pracy jest mnóstwo, jadę, będę zarabiał tyle i tyle. Później się okazuje, że spotykam taką osobę, rok mija, ta osoba dalej pracuje na Islandii i mówi, że jeszcze to nie jest ten czas, bo jeszcze chcę dorobić, bo wiesz, bo tam mam plany, a to dom postawić, albo coś tam, jakąś działkę kupić, więc wychodzi na to, że miało być super cudownie, miały być zarobki podobne do islandzkich, a nawet lepsze, bo przecież tutaj też koszty życia są jakie są, więc musimy wydać na mieszkanie, na jedzenie, a w Polsce jest trochę taniej, co by nie było. Więc tak naprawdę <laughs> dla mnie to jest zagadka wciąż trudna do rozwikłania. Więc proszę Was w komentarzach, żebyście wy mi przybliżyli może tą sytuację. Mieszkacie, znacie rynek w swoim mieście, może w jakimś większym mieście. Napiszcie, bo, bo naprawdę ja średnio się orientuję, a są tak skrajne poglądy i tak skrajne wypowiedzi, że ja nie jestem w stanie naprawdę tego zweryfikować. Musiałbym się po prostu do Polski przenieść, starać się szukać pracy, zobaczyłbym, jakie pieniądze faktycznie mi yy, oferują. Mam, jestem yy, osobą z wykształceniem wyższym, więc, więc próbowałbym <laughs> na przykład w jakichś korporacjach ponownie. E, Nie mówię tutaj o, o trenerce, bo zwykle trenerem to się jest na własnej działalności, tak? Więc, więc do takiej pracy, w której, w której ktoś mi zaoferuje pensję, czyli etatowa praca, nie martwisz się, czy ci jutro nie starczy na ZUS, czy będziesz, jak odliczysz wszystkie podatki, czy będziesz miał za co wyżywić rodzinę. Więc kochani, piszcie. Jak będę miał jeszcze jakieś informacje dotyczące pracy, to będę najprawdopodobniej nagrywał film. Jeśli nie, to będę Was informował w komentarzach. Zatem śledźcie moje filmy, komentarze pod filmami, bo ja tego czasu no, mam ile mam i nie zawsze mogę, mogę nagrać. No dzisiaj jest sytuacja, że nie mam podopiecznych, wszystkich już, można powiedzieć, załatwiłem i y, mam wolne.
Ale zaraz zmykam do domu, bo jeszcze na komputerze trochę pracy. Więc subskrybujcie, lajkujcie, podbijajcie, tam jest jakaś taka łapka do podbijania. I e, zapraszam do kolejnych filmów. Mam nadzieję, że będą coraz lepsze i coraz ciekawsze, a ja będę miał dla Was jakieś fajne propozycje dotyczące pracy na Islandii. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.